Witam wszystkich tutaj bardzo serdecznie, z tej strony Lucyfer, a dziś zagramy sobie w Minecraft, ale border rośnie, gdy zdobywamy expa. Więc na początek musimy zdobyć drewno, by cokolwiek tutaj zdziałać. Dobra, jak widzicie, ściąłem całe drzewo, zrobimy sobie na szybko pierwsze narzędzie, jakim jest kilof. Nie wiem, kopiemy się w dół, to jest dobry plan. O, jest wieża pillagerów, do której możemy się dostać, świnki. Żebyśmy mieli expa, ale są za daleko niestety, nic z tym nie zrobię. Dobra, stać mi już na kilof, więc zrobię szybko kilof. O, i mamy węgiel. Z węgla możemy dostać expa, ale niestety nic nam nie wypadło teraz, a do tego węgla już się nie dostanę, bo tu jest border, to ja pocznę. Dobra, jakimś cudem wkopałem się dość głęboko już, ale znalazłem kolejny węgiel, więc mamy szansę na expa jakiegokolwiek. Plus to, że mogę przepalić ten nasz kochany kamień dzięki temu teraz. O, rozszerzył się nasz border. Ciekawe tylko o ile. Wyjdźmy do góry i sprawdźmy to. Okej, nasz border jest teraz takiej wielkości, więc możemy wykopać nasz węgiel, który tutaj był. Oraz w sumie wyrównałbym teren dotąd na razie. Dobra, mamy ten węgiel stąd. Że uda nam się wbić jeszcze jeden poziom, ale wątpię. Uwaga, no i mamy drugi poziom, dobrze. Mogę wykopać kolejny węgiel. Posiadając cały ten węgiel, postanowiłem, że zrobię tutaj naszą bazę tymczasową i przepalę trochę kobla, ponieważ to da nam na pewno z pewnością expa jakiegoś, tak? Może nie użyję całego węgla, ale 5 węgla. Jak widzicie, znalazłem pierwsze żelazo.
Mi się skończył kilof, idealnie. Idealnie mi się skończył kilof, wyplułem jedno żelazo.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Aż 10 rud żelaza. Boże, co tu się właśnie stało? Czemu jest tak dużo rud w tym 1.17? Co? Moja? Wyjaśnijcie mi to. O nie. No i zaczęła się... Burza się zaczęła, jak słyszycie. O mój Boże. Dawno w Minecrafcie nie widziałem burzy. Co tu się dzieje? Idę przepalić to żelazo. Okej, więc zdobądźmy cały kamień. Zobaczmy, ile expa mi dodało to. A, no dobrze, rozumiem. Minecraft mnie nie kocha. Wow, ale mnie oczy bolą, co tu się dzieje? Okej, mamy 3 żelazo, możemy zrobić kilof. Dobra, no i idziemy kopać dalej. Osoby oglądające na TikToku, zapraszam was bardzo chętnie do wbicia na mój YouTube, gdzie znajduje się cały ten odcinek. Znajduje się link do kanału w komentarzu oraz do wbicia na Discorda. Link do Discorda znajduje się w biografii, więc zapraszam gorąco, wbijajcie. Dobra, mamy już 13 żelaza, więc będziemy niedługo wychodzić, ale trzeba się jeszcze wkopać trochę w dół. Wow, widzowie, patrzcie, idealnie bym się wkopał do lawy, ale na szczęście udało mi się to ominąć oraz, wow, dość spore to źródło lawy. W jakim poziomie jesteśmy? Na 9 już, o mój Boże. Ale skoro to Minecraft 1.17, chyba można zejść jeszcze niżej, ale nie wiem, czy damy radę ze względu na ilość lawy, jaka się tutaj znajduje. Oficjalnie, widzowie, jestem głupi, ponieważ myślałem, że na 1.17 znajdują się głębszy poziom świata, ale zapomniałem, że to jest od wersji 1.18 i no Jestem głupi. Dobra, zatrzymajmy naszą kopalnię na poziomie 16, bo jak wiadomo to jest najlepszy poziom i tutaj będziemy szukać po prostu diamentów. Jak widzicie, rozkopałem cały poziom 16, lecz diamentów nie widu, ni słychu, ale znalazłem żelazo, które możemy wykopać i jak widać jest go więcej, więc wykopię je. Okej, będziemy szli do góry, by przepalić nasze 20 sztuk żelaza, wow. Okej, dowiedziałem się, bo znalazłem ogólnie żelazo tutaj po drodze i zauważyłem, że jeżeli jest dzień chyba, to nasz border jest szary, a jak jest noc, jest biały. To nam dużo pomoże raczej. O, widzowie, prawdopodobnie będziemy teraz zdobywać expa w najprzyjemniejszy sposób. Proszę bardzo, exp zdobyty, miło. Mamy level trzeci, oznacza to, że odblokowały się nam kolejne tereny. Wykupiemy kolejne zasoby węgla, które się tutaj znajdują. Nie starczyło mi to, żeby zdobyć trzeci poziom. Dobra, jak będzie 3, zobaczymy, czy nam dopełni expa, ale wątpię. O, jednak udało się idealnie. No i niestety rozkopałem znowu nasz poziom kochany 16, lecz nic on znowu nam nie przyniósł. No co to ma być? Dlaczego? Halo, diamenty, gdzie się skrywa? Tam był bedrock. Dobrze mówiłem, tam był bedrock, co nie? Ale a to co to jest? Dlaczego to tutaj jest? Przecież nie jestem na 1.18. Co się dzieje? Może ktoś mi z was to wyjaśnić, widzowie? Dlaczego mam tutaj takie coś? Albo to jest jakaś komnata czy coś z tymi kryształami. Ale się nie znam, więc napiszcie mi w komentarzach. Jeżeli wiecie, co to jest, to napiszcie w komentarzach i oznaczcie, która minuta. Dzięki, bym był wielkie. No i jest. O, blisko. Świat robi się coraz większy i coraz tam bliżej do... O, teraz będziemy mieli aż dwa drzewka. Mój Boże, dwa drzewka. Będziemy mogli zetnąć, będziemy mieli drewno i będzie miło. Ogólnie jak widzicie, to zauważyłem, że moje jedzenie powoli schodzi, a nie mam jak go kompletnie tutaj zdobyć, bo najbliższe świnki są gdzieś tam. Tam są... Co jest? Raz, dwa, trzy. Dużo ich, dużo tych świnek, ale no daleko, za daleko. Poczekajmy w sumie na noc, zaraz powinna nadejść noc, będzie miło, będą potwory, będziemy zdobywać expa. Dobra widzowie, jak widzicie, nastała powoli noc, więc będziemy mieli potworki. Dobra, sprawdźmy to. No i mamy poziom 5, możemy w końcu wykopać to drewno. A więc tak widzowie, postanowiłem, że zobaczę, co jest w tym czymś i czy się nie mylę, czy to jest ten kryształ taki fioletowy, co są tam kryształy, i rozkopiemy znowu poziom 16. O mój Boże, widzowie, zarazem to jest dobre, bo zrobiłem miejsce, gdzie się mogą respić moby. Nie krzycz na mnie, widzowie, ale zabiję te nietoperze. Dobra, jak widzicie, znowu rozkopałem ten poziom 16, kilów mi się skończył i po diamentach znowu ni widu, ni słychu, nigdzie ich nie ma. O, widzowie, słyszę szkieleta. To znaczy, że czeka nas epicka walka ze szkieletem. On tu już jest! Okej, odblokowaliśmy poziom 6, dzięki czemu możemy chyba kolejne drzewko. Kolejne drzewko z nami, tym razem brzoza. Dobra, spróbujemy wyrosnąć to drzewko. No i proszę bardzo, mamy kolejne drzewko posadzone tym razem przeze mnie.
O nie! Tego pana to ja nie chcę. Okej, udało mi się go zabić. O mój Boże. O mój Boże! O nie. Ja gram na hardzie czy co? Że tu tyle zombie jest? Halo, widzowie. O mój Boże. Uff, dobra, kolejne dwa szkielety za mną. Zasłyszę kolejne. O, cię pierun. Okej, widzowie, nie pytajcie, co tu się właśnie wyrabia, ale nie wiem, skąd się wzięło tyle tych mobów. Tylko nie szkielet. Szkielety są najgorsze. Dobra, mamy piękny dzień. O, kolejne drzewa. Nigdzie nie ma w pobliżu żadnych zwierzątek. Dlaczegoż to nie ma żadnych zwierzątek w pobliżu? To mnie dobija, ponieważ ciężej nam będzie przez to. Dużo ciężej. Kończy nam się również węgiel, co tylko uprzykrza moje życie. O mój <gasps> Boże, widzowie! Słyszycie to, co ja słyszę? Co tam się dzieje za impreza na dole? Tylko nie szkielety, nie szkielety, nie chcę szkieletów. Okej, dobra, mamy 11 poziom, możemy wyjść na zewnątrz, lecz nie wiem, czy nam coś to da, ponieważ no, się nie da przetrwać. Już nie wiem, jak tutaj mam to robić, żeby przetrwać, ponieważ jest tam za dużo potworów na dole i nic z tym nie zrobię. O, wyrosło nam drzewo. Możemy na spokojnie je zebrać. Dobra, to ja odniosę wszystko do mojej bazy i spróbuję te moby. Jestem debilem. Dobra, no to na tyle z dzisiejszego odcinka. Zapraszam wszystkich do zostawienia łapki w górę, komentowania mojej pierwszej pracy na YouTubie oraz wbicia na Discorda, który znajduje się w opisie. Pozdrawiam serdecznie. Kiedyś jeszcze na pewno próbuję się tego zadania z borderem, gdy rośnie exp, ale na pewno nie jutro i nie pojutrze. Mam dosyć tego i oby był lepszy seed. Pa, pa!